Siemanko widzowie, ja jestem Fiołek i pod ostatnim odcinkiem, gdzie budowałem dom z grzyba, strasznie długo mi zajęło to budowanie i praktycznie pod sam koniec zobaczyliście, jak wygląda. Więc pomyślałem, że zrobię yy, zamiast przyspieszeń, yy, pokażę wam efekt końcowy, więc yy, jak widzicie, mam trochę innego skina, yy, bo zmieniłem go. Ale to tak tylko na dzisiaj, yy, później zmienię na inny. Wygląda on tak. Mm. Wydaje mi się, że możecie się go bać niektórzy, więc zmienię go na jakiś taki trochę lepszy. No. No więc yy, teraz już jesteśmy na tym świecie, gdzie jest mój yy, grzyb. Yy, Zaskoczy was to, jak on wygląda, bo pewnie tego się nie spodziewaliście, bo jest to bardzo brzydkie. W sensie, na mojej umiejętności jest to całkiem ładne, ale na YouTubie to nie jest jakieś super. Ym, no więc chcę wam go teraz pokazać. On jeszcze nie jest wykończony, zaraz będę wszystko mówił. Wygląda on tak. Kapelusz. Kapelusz grzyba wygląda tak. Tam są jego nogi. No, mega dużo się na tym świecie pozmieniało od ostatniego odcinka. Yy, tutaj jest wejście. Tutaj jest środek grzyba. Jeszcze nie ma wejścia na górę. Na razie, na razie używam wiadra, ale zaraz to się zmieni. Tu jest wejście do kopalni. Tak to zrobiłem. Tu gdzieś będzie kopalnia. Yy, Tutaj jeszcze nic nie mam. To wszystko będę musiał oświetlić, dodać okna, żeby to ładnie wyglądało. A, dekora a dekorować będziemy w następnym odcinku. No więc... Dobra, grzyb skończony. Zrobiłem tutaj coś takiego, żeby można było to chodzić. Wygląda to teraz tak. Nie jest to jakieś super. Tu będzie to wejście do kopalni. E, tu zrobiłem jakieś takie mega dziwne schody. Tutaj, tutaj będzie pokój, w którym będę miał łóżko i jakieś losowe rzeczy. Tutaj jest punkt widokowy, do którego można, będę sobie wchodził czasami. E, tak o. I teraz e, mówię wam, gdzie co będzie. Tutaj będzie mój jakiś losowy pokój, czyli łóżko, na przykład e, jakiś stolik, coś takiego. Dlatego, że na dole tutaj gdzieś e, będzie przepalarnia.
Yy, no i tu gdzieś będzie też crafting i te wszystkie, nie wiem do czego służące przedmioty. Tak to sobie wyobrażam. Do kopalni, o, dobra. Do kopalni jak się będzie wchodziło, to jak tam zrobię też dom, to w tym domu będzie magazyn. Yy, zrobię tam przejście do jakiegoś wielkiego magazynu. No i tak to będzie wyglądało. Więc grzyb wygląda, tak się prezentuje. No i widzimy się w następnym odcinku już.